Sukieneczki, sukieneczki, sukieneczki. Super jest, super ta sukienka. Tak przymierzam sobie, wiecie. Sukienki! Cześć, witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Przychodzę dzisiaj do Was z sukienkami. Tak się cieszę. Sukieneczki, sukieneczki, sukieneczki. Mam tutaj przesyłkę z ASOS z samymi sukienkami. Ile razy ja już powtórzyłam to słowo sukienki? Ale jakoś tak, nie wiem, lato mi się kojarzy z sukienkami. Pomyślałam sobie, zrobimy przegląd sukienek. Robiliśmy przegląd torebek. To możemy teraz tym się zająć. Wszystkie te sukienki Wam zaraz przymierzę i dodatkowo będziecie mogli zobaczyć je na mnie, na moim Instagramie, na zdjęciach, na które Was bardzo serdecznie zapraszam. Jeżeli jeszcze mnie nie obserwujecie, mam nadzieję, że dołączycie do mnie. Dobra, rozpakowujemy. Cóż tam się kryje, cóż tam się kryje? Jak zawsze pozwolę Wam, jak to zabrzmiało, zajrzeć do środka. Zobaczcie, jakie kolory. Ula, la, la, la. Tu widzę coś fajnego. Taki kolor koralowy, bym powiedziała. Jest to sukienka w rozmiarze 12 marki ASOS. Uuu, tak wygląda. No, powiem dosyć odważna. <laughs> No ale dobra, przymierzmy ją. Założyłam sukienkę i muszę tak Wam ją pokazać. Jest tutaj po prostu tak odkryta i tak spłaszcza i jest tak ciasna. Tak jakby to nie był rozmiar 12, a mała dziesiątka, ale wcisnęłam się. Natomiast tutaj od tej części w dół jest rewelacyjna, jest poszerzana, taki typowo letni krój. Z tyłu też jest fajna. No tylko tutaj ta część. <laughs> Ale podejrzewam, że gdyby ktoś miał większy biust, to tutaj już w ogóle by się nie zmieścił. Teraz nie wiem, jak mam rozpakować kolejną sukienkę. Może podwyższę kamerę. <laughs> Dobra. O, jakoś tak stanę. I rozpakowujemy kolejną sukienkę. Mam tutaj kolor czerwony. <coughs> Przepraszam. Taka czerwień pomieszana z bordo. Rozpakuję ją i zaraz się w nią przebiorę. Uuu, lejący fajny materiał. Jaki ja rozmiar wzięłam? Już Wam mówię wszystko.
Jest to rozmiar, no nie dowiem się, 12. Jest to marka Daisy Street. O, tutaj są paseczki do wiązania. Wiecie co, chyba... O, tak ją pokażę Wam. O! Tak się prezentuje. Ma taki długi rękaw, rozszerzany. Z tyłu właśnie zawiązywana na taką tasiemkę. No dobra, przymierzmy ją sobie. Może będzie lepsza od tej. Super jest, super ta sukienka. Już Wam pokazuję. Tak się w niej dobrze czuję. O! Uuu, zobaczcie, jakie fajne ma poszerzane tutaj rękawy. No jest tak wygodna. I myślę, że pasuje mi ten kolor. No wszystko super. Długość fajna. Tu taka lekko odcinana, ale tu jest wszystko luźne. No idealna na takie chłodniejsze letnie wieczory. Dobra, rozpakowujemy kolejną sukieneczkę. Ja tak za bardzo nie pamiętam, co ja zamówiłam. <laughs> I tak każda sukienka dla mnie, jak i dla Was jest niespodzianką. No, mam tutaj teraz zielony kolor. Sukienka marki ASOS. Rozmiar 12. Powiem Wam, że to jest no, dalej jakiś koszmar z tymi rozmiarami. Tamta poprzednia sukienka była chyba rozmiar 12, o ile pamiętam. Ta 12, a to są tak różne rozmiary. No wiem, że ta, co mam na sobie, jest bardziej w stylu oversize'owym, ale to i tak jest ogromna różnica. Marka ASOS. Powiem Wam, że sztywna czuje się w dotyku ta sukienka. No nie wiem, tutaj niby ciekawy ten przód. Taki rozciągający lekko. Dół odcinany, ale fajna, bo nie będzie aż taka długa. Aha, zobaczcie, ona ma takie zwężane rękawki, a to może bardzo ciekawie wyglądać. Z tyłu zapinana na guziczek. No, ciekawa jestem, czy mi ten kolor pasuje. W tym się czuję lepiej chyba. No ale dobra, przymierzmy. Maksiu tu na chwilę przyszedł i przymierza moje kapelusze. <laughs> Robię od razu zdjęcia, jak Wam mówiłam na Instagram, to tak przymierzam sobie, wiecie, różne opcje. Powiem Wam, że nawet Wojtek oko zawiesił na tej sukience. Coś w niej jest. Och, Maksiu tu w kapeluszu biega. No zobaczcie, ciekawie wygląda. To mi się tak podoba, te rękawy. Tak z tyłu wygląda. No bardzo fajna, bardzo fajna. No ekstra jest. Cały czas tak chodzę. Maksiu, możesz... <laughs> Prezentujesz kapelusz do kamery.
Chodź. Jak się?
Tak się zachwycam, ale no naprawdę mi te sukienki się podobają. Ekstra. Dobra, rozpakowujemy następną. Mam tutaj coś ciemnego i tak starałam się omijać to, ale chyba to wyciągnę.
Maksio, chodź.
Idź, tato, mama ci zaraz przyjdzie, Maksiu buzi dać. Okej, co to będzie? A, sportowa. Marki Nike, rozmiar M. Uuu. Sportowa sukieneczka. Taka zwykła, z takim delikatnym znaczkiem Nike. Z tyłu cała czarna, długi rękaw, na końcu ściągacz. Taka w stylu bluzy. No okej, przymierzmy. Bardzo, bardzo fajna sukienka, chociaż w porównaniu do poprzednich wydaje mi się bardzo prosta, ale taka miała być. Taka sportowa, może ma trochę za długie rękawy i nie wiem, czy to akurat do tej sukienki to pasuje, ale generalnie jest okej. Dosyć długa, ale super z adidasami, z trąbkami będzie wyglądać. I przechodzimy do kolejnej sukienki. Pomarańczowa, pomarańczowo-morelowa nawet. Czekajcie, odsunę tu rzeczy. Jest to sukienka marki ASOS. Rozmiar 12. Tum, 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 tum. Mam bardzo dobry humor. <laughs> Bardzo lubię nagrywać, jak mam dobry humor. <laughs> Dobra, co my tu mamy? Ale słodka! Ale słodka sukienka, zobaczcie. No przesłodka, nie wiem, nie za duży dekolt dla mnie. I to wszystko będzie tutaj prześwitywać. <laughs> Nie wiem, z czego się cieszę. Wiecie co, to bardziej mi się... A, zaraz, zaraz. Chciałam powiedzieć, że bardziej mi się z taką tuniką na plaży, na strój kąpielowy kojarzy. Ale tutaj jest podszewka, także nic nam tutaj, wiecie, nie będzie wystawać jednak. No fajna, dobra, przebieram się. Powiem Wam, że pomysł sukienki rewelacyjny, ale niewygodnie się w niej czuję. Mam wrażenie, jakby zaraz wszystko tutaj mi się chciało zsunąć. Ta podszewka, która tutaj jest pod spodem, cały czas mi się tam przekręca i mam wrażenie, że co chwilę chciałaby tutaj, o, wystawać. Nawet teraz trochę ją widać. Także coś tu jest nie do końca dopracowane. A szkoda, bo jest piękna sukienka. Zobaczcie. Z tyłu ma też piękny dekolt. Kolor ładny na lato. Jak jeszcze skóra opalona będzie, bomba. Ale nie, no i już czuję, że mi tu się zsuwa i już mi się chce poprawiać. No chyba, że powinna być mniejsza. Jeszcze taka opcja jest. Myślicie, że do moich włosów pasuje taki kolor sukienki? Teraz tak patrzę. I tak chyba najlepiej w tej czerwonej się czułam. No dobra, otwieramy kolejną sukienkę. O, ho, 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 jest tutaj coś pastelowego. To chyba też będzie sportowa sukienka. Tie-dye green marki ASOS i też rozmiar 12. Oj, bo spadnie. Coś mi się włosy zaczynają puszyć.
Już otwieram. Ależ to pięknie wygląda. Taka, wiecie co? Taka słodka się wydaje, z takim trochę dziecięcym motywem. Ale czemu nie? Mi się podobają takie rzeczy. Tada! Ależ ona jest ogromna. <laughs> Jest. Co to jest za rozmiar? Ona chyba ma być taka wielka, ale tu jest aż przesada, tu wiecie. Razy dwa bym się tutaj owinęła. No to chyba nie był dobry wybór z tym rozmiarem, no ale dobra, przymierzmy sobie. No nie wypał, nie wypał ta sukienka. Czuję się jak w koszuli nocnej, naprawdę. Tak jakbym właśnie wstała o poranku, zobaczcie. Przepiękna, ale nie wiem, może z paskiem, ale to już by było takie chyba na siłę. Ale słodki ten misiu. <laughs> No szkoda. Szkoda. Dobra, zostały nam tutaj jeszcze dwie sztuki w torbie. Pam parara. <laughs> Sama nie wierzę, że taki wzór zamówiłam. Wow! <laughs> Cóż to jest? Cóż to jest? Rozmiar 12, tyle wyczytałam. Miękki, lejący materiał. Marka New Look. O! A tutaj mamy długą kieckę. Zobaczcie. Uuu. Odcinana. Falbanki przy rękawkach. O, zobaczcie, jakie to jest słodkie przy szyi. Taka stójka z takiej falbanki, ale to słodkie. No i z tyłu zapinana na jeden guziczek. No ciekawa. Dobra, mierzymy! <laughs> No, niby fajna. No zobaczcie najpierw sami. Taką ma długość. Myślę, że też fajnie z paskiem by wyglądała. Wszystko jest fajnie. Bardzo ładnie się układa. Myślę, że rozmiar dobry. Ale tutaj ona ma też takie falbaneczki, które przesłodko wyglądają. Z tym, że tak one są wszyte, że ja mam takie uczucie spadających rączek od stanika. <laughs> Znacie te uczucie? Jak Wam się zsuwa ramionczko i to przynajmniej dla mnie jest tak drażniące uczucie, że zaraz chcę się to poprawiać. O jeny, nienawidzę tego uczucia i tu jest właśnie takie uczucie, jakby mi, mam wrażenie, jakby mi stanik spadał, no. I to jest niezaprzyjemne. Rękawek myślałam, że będzie krótszy, a jest taki do łokcia, co bardzo ładnie wygląda. No, mimo tego, to i tak chyba sukienka bardzo na plus. Bardzo fajna. I nawet myślę, że na jakieś wyjście się nadaje, nie? Super, aż mi się chce do niej przymierzyć kapelusz. O, mam tu kapelusz. Nie, jednak chyba nie pasuje.
To jednak chyba nie ten styl, <laughs> ale chciałam spróbować. Dobra, otwieramy już ostatnią rzecz z przesyłki i torba pusta. Marka Asos, rozmiar 12, kolor beżowy, naturalny. Taki kolor będzie pięknie też wyglądał do opalonego ciała. Powiem Wam, jest to taki beżowy, ale taki z takim lekkim odcieniem szarości. Bardzo ładny. I jest to kolejna taka zwykła sportowa sukieneczka. Podobna do tej <laughs> koszuli nocnej, co wcześniej mierzyłam. No naprawdę. Nawet rozmiar. Nie, no jest trochę mniejsza. Myślę, że ta będzie lepiej wyglądać. Ale dobra, przymierzmy. Taka zwykła, prosta, za duża na mnie sukienka. Podobają mi się takie zwyklaki, ale ta jakoś nie leży na mnie. I jeszcze widzę, że bielizna prześwituje, a mam na sobie ciemniejszy kolor. Mam nadzieję, że nie widzicie tego, <laughs> ale ja oglądając się w lustrze widziałam, że prześwituje. Także tak sobie. No i to były już wszystkie sukienki! Dajcie znać, czy Wam się podobało, czy chcecie więcej sukienek, czy wolicie jednak takie haule mierzymy mieszane, że wiecie, i spodenki, i bluzy. Nie spodenki, spodenek nie mierzyłam chyba jeszcze, ale spodnie, bluzy, sukienki, ewentualnie torebki. Jestem ciekawa, zawsze jak składam zamówienie, to nie wiem, czy właśnie mieszać, czy tak na działy <laughs> dzielić. <laughs> Będę czekała na Wasze komentarze. Bardzo dziękuję, że byliście ze mną i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa! Będzie mi bardzo miło, jak zasubskrybujecie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Zawsze to powtarzam, ale to jest bardzo ważne dla mnie. Jest to ogromne wsparcie dla mnie. Buziaki, pa!
Looking at my back and you are still the same. I try to figure out why you can't tell us.